Poręba Radlna, droga wojewódzka 977. Zderzenie czołowe dwóch samochodów, ale ruch odbywa się już normalnie. W zdarzeniu brał udział jeszcze trzeci pojazd. Ten pojazd uderzył w tył poprzedzającego go Suzuki, który chciał ustąpić pierwszeństwa pieszym na przejściu. Samochód osobowy zwolnił, jadąc z góry, żeby ustąpić pierwszeństwa trzem osobom chcącym przejść przez przejście. Nie wyhamował niestety pojazd ciężarowy, najechał na jego tył, a tamten efektem domina zjechał na przeciwległy pas i zderzył się czołowo z innym pojazdem. Niestety nie udało mu się to, najechał na tył poprzedzającego go pojazdu, powodując takie uszkodzenia. Po czym ten uderzony samochód zderzył się czołowo z samochodem jadącym z naprzeciwka, powodując znowu takie uszkodzenia. Brak osób poszkodowanych, ale utrudnienia na drodze są bardzo duże. Na miejscu pracuje już tylko ruch drogowy z Tarnowa. Warunki, przypominam, do jazdy są bardzo trudne.